Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się z Wami na pokładzie promu ze Szwecji do Gdańska. Wracam właśnie ze Szwecji z eventu Xpenga, na którym zobaczyłem nowości od Xpenga. Mam embargo, także dopiero 2 lutego dowiecie się z mojego kanału, jakie nowości Xpeng szykuje w Europie. Tymczasem zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam Was do mojej wypożyczalni ev Rent, gdzie możecie wynająć sobie Teslę. Mamy dostępnych w całej Polsce kilka Tesli, modele 3, modele Y. Wejdźcie na strony, sprawdźcie. I oczywiście również zapraszam Was do zakupu przejazdów testowych razem ze mną czy z innymi osobami z ev Rent. Zapraszam na sklep evpark.shop. Na początek zaczniemy sobie tak trochę humorystycznie. Nie wiadomo, czy to jest ustawione, czy to jest prawdziwe, ale pojawiło się kolejne nagranie w internecie, jak dwie kobiety w Stanach próbują zatankować Tesla Model 3. No i chodzą sobie, szukają wlewu, próbują wlać paliwo do wlewu, do płynu, do spryskiwaczy, do portu ładowania i tak dalej. I sam się zastanawiam, czy na dzisiaj samochody elektryczne są tak mało znane i tak mało popularne, że ktoś może faktycznie nie wiedzieć, że jedzie elektrykiem i próbować go zatankować. Ostatnio często mówiłem o Tesli Semi, czyli o ciężarówce. Tesla Semi jeździ już oficjalnie w PepsiCo w Stanach Zjednoczonych. PepsiCo kupiło 27 sztuk Tesli Semi i kilka razy już pojawiły się zdjęcia z uszkodzonych czy zepsutych samochodów stojących na poboczu, do których przyjeżdża samochód serwisowy Tesli. Tesla specjalnie do floty Semi wyznaczyła specjalną obsługę serwisową, która będzie bardziej wykwalifikowana i żeby też wyłapywać te błędy pewnie wieku dziecięcego, bo pewnie takich zdjęć będzie dużo, no ale to nie ma co się dziwić, bo to jest pierwszy tego typu samochód. Bardzo ciekawe informacje też udostępniła firma PepsiCo, która zadeklarowała, że chce osiągnąć zerową emisję do 2040 roku, ale prawdopodobnie zrobi to szybciej, bo w tym momencie poza ciężarówkami Tesli, które kupiła, mają na swoim koncie bardzo dużo takich inicjatyw zwiększających i przyspieszających ich neutralność klimatyczną. Między innymi zainstalowali ładowarki dla Tesli o mocy 750 kW, cztery takie ładowarki, które mogą naładować Tesla Semi w jedną godzinę na około 400 mil. Mają ciężarówki BYD, mają wózki widłowe, mają 38 Volvo z gazem CNG i kilka innych rzeczy. Do tego mają bardzo dużą farmę fotowoltaiczną. Tutaj jeszcze dodam, że Tesla Semi ma baterię o pojemności około 900 kWh i może ładować się z maksymalną mocą do 1 MW. Tesla Semi nie może się ładować na zwykłych superchargerach, muszą mieć takie megachargery. Dlatego zdjęcia, które też czasami wyskakują w sieci Że na przykład Tesla podjechała w Kalifornii na Supercharger, nie oznaczają tego, że ta ciężarówka może się tam ładować. Do tego jest wymagana specjalna, osobna infrastruktura. I teraz jak byliśmy w Szwecji, to też rozmawialiśmy z naszym znajomym, który powiedział, że w Oslo bardzo często teraz spotyka się ciężarówki, które ładują się na ładowarkach Ionity, dlatego że ciężarówki nie mają jeszcze swojej dedykowanej sieci ładowania i kierowca tej wspomnianej ciężarówki sam powiedział, że on przyjeżdża i planuje ładowanie o takich godzinach, kiedy ruch jest mniejszy, bo po prostu musi zostawić 2 albo 3 stanowiska Ionity, uniemożliwiając ładowanie samochodów osobowych. I to jest dzisiaj duży problem przy ciężarówkach, ale tak jak już to mówiłem wiele razy ostatnio, wiele inicjatyw powstaje ku temu, żeby zbudować taką sieć ładowania dla ciężarówek. Ja kilka dni temu przejechałem Tesla Model X przyczepą, ten film zobaczycie w przyszłym tygodniu. I każda stacja ładowania od Warszawy do Poznania po drodze i z powrotem wiązała się z tym, że musiałem albo odczepiać przyczepę, albo zastawiać kilka stanowisk. No i podobnie jest z ciężarówkami. Audi jakiś czas temu pozwało nio za to, że używa podobnego nazewnictwa swoich modeli. Tak jak wiecie, Audi ma takie modele jak Audi S6 oraz Audi S8, a nio ma takie modele jak ES6 i ES8. I nio w tym momencie przegrało walkę. Sąd w Niemczech przyznał rację Audi i zakazał używania tego nazewnictwa przez nio, więc nio prawdopodobnie w Niemczech, a być może w całej Europie zmieni nazewnictwo. Zobaczymy, jak to będzie. I nie będziemy już mieli ES8. ES8 widzieliście u mnie na kanale. Bardzo, bardzo fajny samochód, bardzo wygodny. Hyundai pokazał nowe zdjęcia i podał więcej informacji odnośnie nowego modelu Kony. W marcu dostaniemy więcej informacji odnośnie silników i jakby specyfikacji wersji elektrycznej, bo do tej pory Hyundai ujawnił tylko informacje odnośnie wersji hybrydowej i spalinowej. Tak, niestety ten samochód cały czas będzie produkowany w tych trzech wariantach. Podobnie zresztą jak Kia Niro, Niro EV, Niro mamy plug-in i zwykłe spalinowe. I tutaj widzimy nowe zdjęcia, zupełnie odświeżony wygląd. Hyundai też mówi, że wnętrze będzie bardzo mocno powiększone, poszerzone, będzie wygodniej, bardziej przestronnie i będą wykorzystane jeszcze lepsze materiały, które wygłuszą trochę samochód, więc powinno być w środku ciszej. Niestety nic nie wiemy o baterii, o mocy ładowania, ani o zasięgu. Powinniśmy dowiedzieć się tego w marcu. Audi i Volkswagen podjęły decyzję o wycofaniu pomp ciepła ze względu na braki półprzewodników. W nowych samochodach w tym momencie nie będzie można dołożyć pompy ciepła. Pompa ciepła bardzo dobrze sprawuje się w niższych temperaturach, jednak to też przy naszych warunkach, powiedzmy w Polsce, nie jest jakimś Takim, powiedzmy, must have, dlatego że przy naszych warunkach ja sam testowałem Teslę na przykład z pompą ciepła, bez pompy ciepła i ta różnica jest naprawdę niewielka. Może to być kilka czy do kilkunastu procent maksymalnie, ale przy tych zasięgach i przy tej infrastrukturze uważam, że to nie będzie jakaś bardzo duża strata. Volkswagen w przyszłości będzie oferował wersję ID Buzza w zabudowie kamperowej. Będzie można sobie nim podróżować i sam osobiście bardzo czekam na ten model, ale zanim to będzie, to wiele firm pewnie zajmie się konwersją. Jest taka jedna firma w Niemczech, która właśnie zaprezentowała taką zabudowę kamperową do Volkswagena id Buzz. Możecie sobie kupić takiego Volkswagena i zrobić sobie taką zabudowę kamperową. I tutaj przy okazji tego chciałbym też wspomnieć, że prawdopodobnie taki samochód też będzie w naszej flocie, który będzie wykorzystywany w ramach naszej nowej firmy EV Travels, gdzie będziemy organizować takie małe wyjazdy, znaczy duże wyjazdy, ale w kameralnym, małym gronie. Jeżeli bylibyście kiedyś zainteresowani takim wyjazdem, na przykład za koło podbiegunowe grupą 10-15 elektryków, to dajcie znać, bo w tym roku już prawdopodobnie pierwszy taki wyjazd zrobimy. I właśnie kiedyś, mam nadzieję, że jak już te samochody będą w ofercie, to takie samochody też będzie można u nas wynająć i będzie można sobie takimi samochodami razem z nami jeździć. A oprócz Volkswagena widzimy jeszcze w Stanach Zjednoczonych kampera zbudowanego ERV2, zbudowanego na bazie Forda e-Transita, który też jest w 100% elektryczny i dostał bardzo ciekawą zabudowę, już jest o wiele większy od ID Buzza i ma taką fajną rzecz jak bateria o pojemności 15 kWh, która jest schowana pod podłogą i która może pozwalać na zasilanie całego wnętrza samochodu. Do tego jest wyposażone w panele fotowoltaiczne, no i zasięg ma około 170 km. I to jest też taki zasięg wystarczający, bo kamperem zazwyczaj jedziemy gdzieś i tam już zostajemy i następnie możemy właśnie się ładować ze słońca, czy na przykład tak jak my w tym roku byliśmy Teslą w Chorwacji i spaliśmy tylko na kempingach, no to wtedy mogliśmy ładować się z gniazdka, które zawsze na kempingu macie i przez jeden dzień na przykład postoju na kempingu można taki samochód do pełna naładować. Więc zauważam, że to jest świetna przyszłość i mocno trzymam kciuki, a Was zapraszam do wyjazdu razem z nami. A jak jesteśmy przy wyprawach, to warto tutaj wspomnieć o ciekawej wyprawie Chrisa Ramseya, czyli brytyjskiego podróżnika, który Nissanem Ariya chce przejechać od bieguna północnego do bieguna południowego. To będzie pierwsza tego typu wyprawa, która będzie liczyła około 27 tysięcy kilometrów. Nissan Ariya musiał być specjalnie do tej podróży przygotowany i Nissan chce przede wszystkim w ramach tej podróży pokazać jakby zaawansowany system e-Force, czyli system, który napędza cztery koła. I tutaj jeszcze przypomnę o mojej wyprawie, naszej wyprawie w tym roku do Afryki. Cały czas szukamy partnerów, jeżeli jesteście zainteresowani wzięciem udziału w takiej wyprawie z nami, to odzywajcie się. A już w tym roku jedziemy naszą Teslą do Afryki. Przenosimy się do warszawskiego bunkru, czyli do Superchargera na -5 poziomie w hotelu Regent.
I tutaj powiem Wam to, co pewnie już słyszeliście, czyli o cenach Tesli. Tesla w zeszłym tygodniu bardzo mocno obniżyła ceny od 7 do nawet 18%. Praktycznie każdy model Tesli potaniał, każda wersja Tesli Model 3 oraz Tesli Model Y. I największa różnica w cenach jest w Tesli Model Y, bo ten model potaniał aż o 55 tysięcy złotych. I teraz, tak jak widzimy to na stronie, zaczynając od Tesli Model Y, zwykła bazowa wersja z napędem na tył potaniała o 45 tysięcy złotych i kosztuje dzisiaj 229 tysięcy. Tesla Long Range, Model Y Long Range kosztuje teraz o 55 tysięcy złotych mniej, czyli to jest ta największa różnica. 17,5% taniej niż jeszcze 2 tygodnie temu. I Tesla Model Y Performance potaniała o 30 tysięcy złotych. To są po prostu naprawdę kosmiczne różnice. No i teraz Tesla Model 3 bazowa potaniała o 25 tysięcy złotych, czyli znowu wróciła do ceny z zeszłego roku do 219 tysięcy złotych. My naszą trójkę kupiliśmy jeszcze półtora roku temu za 199 tysięcy złotych, po czym cena poszła do góry do 219 tysięcy, później znowu o 20 tysięcy do góry i teraz spadła ta cena znowu do 219. Long Range kosztuje teraz 254 tysiące, o 30 tysięcy złotych potaniał. No i Model 3 Performance potaniał o 21 tysięcy złotych. I teraz są osoby, które różnie na to zareagowały. Przede wszystkim osoby, które zareagowały bardzo źle i negatywnie, to są osoby przede wszystkim, które odebrały swoje Tesle w ostatnich miesiącach. I nie ma się czemu dziwić, bo jeżeli ja bym odebrał Teslę w grudniu albo w listopadzie, albo w październiku, na przykład Model 3 Long Range za 284 tysiące złotych kupioną, a nagle o 10% cena spada, to też bym się wkurzył. I w Chinach bardzo dużo było protestów przeciwko Tesli, różnych zgromadzeń w siedzibach Tesli, w salonach Tesli, właśnie użytkowników, którzy kupili swoje samochody i potem z dnia na dzień ta cena spadła i nikt im tej ceny nie wyrównał. No bo jakby to jest logiczne, że nikt im nie zwróci pieniędzy. No tak działa rynek, tak, że są ceny obniżane i nikt na to, kto już kupił, wpływu nie ma. No i to jest ta część grupy, która się zdenerwowała, ale mogły zdenerwować się również osoby, które mają już Teslę dwu-, trzyletnie, bo wartość rezydualna ich samochodów teraz też spadnie. Przez to, że tak jak ja na przykład mam Teslę Model 3 Long Range kupioną 2,5 roku temu po cenie podobnej jak jest teraz, czyli około 250 tysięcy złotych i ten samochód teraz potaniał.
Z 284 na 254, co oznacza, że bardziej konkurencyjne są nowe samochody względem tych starszych, czyli bardziej komuś może się opłacać kupić nowy samochód niż starszy, dlatego też te starsze samochody będą traciły na wartości. Ja wiem, że pomimo tego, że jakby mam te używane samochody, to jakbym chciał je dzisiaj sprzedać, to nie sprzedałbym ich za tyle, za ile mogłem sprzedać je w grudniu. Więc te osoby, które na przykład już mają trzeci rok Tesla i teraz planują zakup nowej, no to po prostu nie sprzedadzą jej w tak dobrej cenie. I to jest ta grupa, która na pewno negatywnie zareagowała na te obniżki cen. Z kolei osoby, które zareagowały pozytywnie, no to przede wszystkim osoby, które nie odebrały samochodów. Ja mam kilka takich Tesli do wypożyczalni zamówionych i Tesla oczywiście wszystkie ceny zaktualizowała do niższych. Na początku było tak, że wszyscy zaczęli anulować swoje rezerwacje, robić na nowe, nowe, ale później Tesla zaczęła jakby aktualizować ceny, więc jest to tak w tym momencie, że każdy, kto zamówił Teslę jeszcze wcześniej, a nie odebrał jej, to cena została już prawdopodobnie zaktualizowana. Każdy powinien dostać taki swój dokument i fakturę na maila, więc na spokojnie, jeżeli macie zamówioną, to te ceny spadną. Tesla to, co pokazała, to pokazała przede wszystkim, że bardzo mocno potrafi takie ceny obniżyć, nadal zachowując swoje marże, nadal zarabiając na samochodach. Kiedyś czytałem artykuł o tym, że inni producenci innych marek mają bardzo małe marże na swoich samochodach i nie mogą za bardzo zejść. Muszą tak naprawdę bardzo mocno liczyć każdą część w samochodzie, każdy dodatek. Z kolei Tesla ma bardzo dużą marżę, dlatego może też z tych cen zejść, szczególnie teraz, kiedy usprawniła proces produkcyjny. I tak jak powiedziała przedstawicielka niemieckiego oddziału Tesli, że Tesla osiągnęła częściową normalizację inflacji kosztowej, co upewniło firmę w możliwości przerzucenia tej ulgi na klientów. Czyli po prostu wszystkie optymalizacje, o których słyszymy cały czas, usprawnienia spowodowały, że cena się obniżyła i producent uczciwie nie tylko zaczął po prostu więcej zarabiać, ale też zszedł z tej ceny dla klienta. I to jest bardzo dobra wiadomość i bardzo zła wiadomość dla konkurencji, dlatego że w tym momencie Tesla jest bardziej konkurencyjna cenowo od swoich odpowiedników spalinowych innych marek, jak na przykład Audi Q5, BMW X3, Mercedes GLC czy Porsche Macan. Od tych wszystkich samochodów tak naprawdę Tesla w tym momencie jest tańsza lub jest w podobnej cenie i oferuje oczywiście większą moc, większy komfort, dynamikę jazdy. Można ubiegać się jeszcze o dofinansowanie, więc korzystając z dofinansowania na przykład 27-tysięcznego możemy zejść ceną samochodu do prawie 200 tysięcy za crossovera, za model Y. I to jest naprawdę duży game changer i zobaczymy tak naprawdę, co przyniesie czas, jak zareaguje zareaguje konkurencja, bo konkurencja reaguje różnie. Jedni obniżają ceny, a inni całkowicie jakby przemilczeli temat i nie robią nic. No i tutaj tak naprawdę sam się zastanawiam, co będzie. Uważam, że to dobrze, że Tesla obniżyła ceny. Dzięki temu jeszcze zwiększy swoją sprzedaż. Dla coraz większej grupy docelowej samochód jest dostępny finansowo, jest w zasięgu po prostu. Jeszcze jak Tesla w tym roku zrobi odświeżenie modelu 3, to jest taki słynny projekt Highland, który być może wypali i faktycznie w tym roku zobaczymy nowy model 3, jakiś odświeżony, bo do tej pory model 3 był zmieniany bardzo delikatnie, detale, ale teraz już widać w Stanach zdjęcia zamaskowanych Tesli jeżdżących, które być może zmienią coś więcej. Być może dlatego też jest obniżka ceny, a być może dlatego, że faktycznie te procesy produkcyjne zostały usprawnione. Nie wiemy, tego się dowiemy prawdopodobnie w trzecim kwartale tego roku, ale na ten moment po prostu opłaca się kupić Tesla. Jednak w dalszym ciągu najtańszym elektrykiem dostępnym na rynku, nowym elektrykiem w Polsce jest Dacia Spring, która w tym momencie została odświeżona i został zaprezentowany nowy wariant w Brukseli na salonie samochodowym. Dacia zaprezentowała Dacia Spring Extreme Electric 65. Po prostu Dacia dodała, dzięki różnym usprawnieniom dodała 20 koni mechanicznych i z 45 koni mechanicznych zrobiło się 65 koni mechanicznych. Do tego jest sprawniejsze przyspieszenie, sprawniejsze odzyskiwanie energii, jest dostępny nowy kolor i Dacia, która mi się marzy do wypożyczalni, zyskała coś nowego. Kolejną nowością jest Porsche Macan ev, czyli samochód, który ma przeogromne możliwości. Porsche po raz kolejny pokazało taki duży przeskok, skok technologiczny, bo ja uważam, że Porsche Taycan, zresztą na tej samej płycie podłogowej co Audi e-tron GT, są bardzo mocno zaawansowanymi konstrukcjami wykorzystującymi instalacje o napięciu 800 V, które mają najwyższą moc ładowania w tym momencie na rynku w Polsce, które mają bardzo dobre parametry. No i tutaj kolejne Porsche Macan ev będzie miało potężną moc, jak na taki samochód 612 koni mechanicznych i ponad 1000 Nm momentu obrotowego. Samochód zadebiutuje w 2024 roku i to, co ciekawe i nowe będzie w tym samochodzie, to jest możliwość uzupełniania energii jakby z dwóch źródeł, czyli z dwóch jakby ładowarek. Instalacja, tak jak powiedziałem, jest 800 V, ale samochód może podzielić ją na jakby dwa pakiety oddzielne i możemy się ładować jakby podwójnie z ładowarek, które będą wykorzystywały napięcie 400 V. Bateria będzie miała około 100 kWh, więc spodziewamy się tutaj dosyć dużego zasięgu.
I samochód będzie się ładował mniej niż 25 minut. Kolejną nowością na rynku, która dotrze do nas trochę szybciej, bo już w drugim kwartale tego roku, jest Jeep Avenger, który został już oficjalnie zaprezentowany i nawet znamy ceny. Samochód w Polsce będzie startował od 173,5 tysiąca złotych. Samochód będzie wyposażony w dosyć małą baterię o pojemności 54 kWh brutto. Będzie miał silnik o mocy 156 koni, moment obrotowy 265 Nm i zasięg WLTP wyniesie 404 jednostki. I ostatnią nowością na dzisiaj jest pozytywna informacja z Wielkiej Brytanii. Firma Zero Avia wzniosła po raz pierwszy w powietrze samolot wodorowy. Firma Zero Avia uzyskała wszelkie niezbędne pozwolenia, żeby wykonać pierwszy lot próbny i samolot wzniósł się, test poszedł bardzo pozytywnie, wszystko poszło zgodnie z myślą i jest to pierwszy lot samolotu wodorowego i to mnie bardzo cieszy, bo zawsze powtarzam, że samoloty nie mogą być bateryjne, bo baterie są zbyt ciężkie. Może kiedyś, gdy będą bardziej wydajne, ale na przykład wodór, tak jak uważam, że nie nadaje się do samochodów osobowych, tak uważam, że nadaje się idealnie do samolotów, bo jest po prostu lżejszy zbiornik i myślę, że tam ma to sens. Samolot, który wzbił się w powietrze, może zabrać na pokład do 19 osób i ma układ napędowy o mocy 600 kW, ale firma Zero Avia wraz z rządem pracuje nad tym, żeby stworzyć układ napędowy o mocy od 2 do 5 MW, co oznacza, że będzie można wykorzystać w większych samolotach, takie, które będą mogły zabrać nawet do 90 pasażerów. Jeżeli to się potwierdzi, to naprawdę będzie duży przełom. Myślę, że to może być duży przełom w lotnictwie. To, że pierwszy taki samolot wodorowy się wzbił i że jakby ta bariera została przekroczona, teraz czekamy tylko na dalszy rozwój. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Myślę, że to na pewno pomoże, bo bardzo duże zanieczyszczenie na świecie generuje przede wszystkim lotnictwo, więc to jest na pewno gałąź, którą warto rozwijać, po to, żeby była zeroemisyjna albo po prostu mniej emisyjna. To było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was do kolejnego odcinka już w przyszłym tygodniu. Cześć!
La lealtad es algo que ellos no aprecian, no les interesa nada de nada de nada. Ella.